Dziś na multi do Food czeka Was nie tylko wesoły, ale i kolorowy challenge. Zostańcie z nami, będzie fajnie! Lili ma coś pysznego, Suzy też. Dlaczego tylko ja mam pecha? Muszę jeść paskudne brokuły. To straszne. Nie martw się, ja zacznę. Nie mogę się doczekać, aż zjem tego pysznego lizaka. Palce lizać. Jak ona apetycznie to je. Aj! Moje biedne zęby. Spójrzcie, jednego już straciłam. Suzy, zabawnie wyglądasz. To nic takiego. Wszystko naprawiłam. O nie, okazuje się, że to nie jest takie proste. Dobra, to nie powstrzyma mnie przed zjedzeniem lizaka. Pyszne. Lili, teraz ty. Z przyjemnością. Dostałam pięknego żelkowego misia i, co najważniejsze, dużego. O tak, jaki pyszny. Jestem zachwycona. Nie mogę się zatrzymać. Rewelacja. Spójrzcie, została mi tylko jego głowa. Jesteśmy do siebie podobni? Nie. A wy co myślicie, jesteśmy podobni? A nie mówiłam? Po prostu mi zazdrościcie. Lili, wrzuciłaś swojego żelka do moich brokułów. Zobaczymy, jak teraz zjesz tę głowę. Ochyda. Nie chcę tego. Lepiej sam zjadaj swoje brokuły. Może sobie pójdę. No to na razie. Stój! Jedz to natychmiast. Chyba mam fobię na punkcie brokułów. Ochyda, jak ja to zjem? Im szybciej, tym lepiej. Mam pomysł. Muszę to zrobić naprawdę szybko. Niedobrze mi. Aj! To okropne. Lili, co ci się stało? Suzy, a co z tobą? Chyba mam halucynacje. A! Andy kompletnie oszalał. Marchewka nie jest obrzydliwa, ale nie smakuje zbyt dobrze. Super, kocham Cheetosy!
A ja uwielbiam pomarańcze. Ekstra. Lili, masz najmniej szczęścia ze wszystkich, więc zaczynasz. Mam pomysł. Kto najbardziej lubi marchewkę? Króliki. W takim razie ja też muszę być królikiem. No to zaczynamy. Ale śmiesznie wyglądasz. Co za uszy. Ale ubaw. Jeszcze troszeczkę. Gotowe. Marchewki zjedzone. Brawo, to było wspaniałe. Dziewczyny, moja kolej na jedzenie Cheetosów. Nawet nie wyobrażacie sobie, jakie to jest pyszne. Ale to nie wszystko. Patrzcie. Mogę też dzięki nim wyhodować uszy i zęby. Właśnie w ten sposób. Raczej rogi i kły. Mogę też zrobić to. Spójrzcie, jak groźne mam teraz spojrzenie. Andy, jesteś taki zabawny. Wiecie co? Czy widziałyście kiedyś cztery kły naraz? No to patrzcie. Fajnie, co? Andy, to takie śmieszne. Dobra, dość wygłupów, czas dojeść te chrupki. No to ja rozumiem. Został ostatni. Pyszne. Zostało tylko otrzepać ręce. Suzy, czas przejść do pomarańczy. Zgadzam się. Chcę ją jak najszybciej zjeść, ale najpierw muszę zrobić eksperyment. Z pomocą syropu sprawię, że pomarańcza będzie jeszcze bardziej soczysta. Za chwilę dowiemy się, co z tego wyjdzie. Okej, jeszcze troszeczkę. Gotowe. O tak, teraz wygląda jeszcze bardziej apetycznie. Co ty robisz? Jak to boli! Nasze biedne oczy. Oj, ja niespecjalnie. Gdzie są nasze smakołyki? O, tutaj. Uwielbiam ser. Właśnie miałem zamiar zjeść obiad. Makaron. Żartujecie sobie? Nienawidzę jajek, zwłaszcza surowych, ochyda. Emma, nie masz szczęścia. To nie jest śmieszne. To w sumie dość smutne. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję po pierwszej sekundzie. Robi mi się niedobrze od samego patrzenia.
Paskudztwo, nie, nie mam zamiaru jeść jajek na surowo.
Aha.
Wolę je usmażyć. Właśnie w ten sposób. No i teraz będę mogła to zjeść.
Okay, here we
Świetny pomysł.
Oh.
Pora nakładać. Coś się przykleiło. No dalej. Ojej, to nie moja wina, zresztą to nie byłam ja. Nie ty, Emma. Przepraszam, Zak. Dobra. Dziewczyny, życzcie mi smacznego, bo czeka na mnie cały talerz pysznego makaronu. O tak.
Mm.
Jedzenie widelcem trwa zbyt długo, jest szybszy sposób. To było pyszne.
Awesome!
Zak, powinieneś zobaczyć swoje loki.
Oh, baby.
O co wam chodzi, zazdrościcie? Przestań gadać i zjadaj swój ser.
Okay.
Tak, najwyższy czas. O tak, pyszności.
Mm.
A wiesz, kto jeszcze bardzo lubi ser? Ten mały szczurek. Ma na imię Mini. Trzymaj, Mini, smacznego. Co to jest? Chyba mi słabo. Mini nie obraża się na nią. Po prostu Jess nie wie jeszcze, jakim fajnym szczurem jesteś. Wstydźcie się. Ej, co jest z naszymi twarzami? Chyba pojawił się na nich żółty pasek. To wygląda całkiem zabawnie. Jaki kolor dostaniemy tym razem? Uwielbiam zieleń. Tak samo jak jabłkową fantę.
No!
Tylko nie brokuły, fu! Jak w ogóle można jeść kaktusa? Jest kolący. Chociaż... Mam pomysł. Mam nadzieję, że ta mała bombka mi pomoże. Przygotujcie się. Zakryjcie uszy, będzie głośno. Gotowe. No i wszystkie igły zniknęły. Teraz mogę próbować kaktusa. Fu, nadal jest obrzydliwy. To nie jest śmieszne. Zak, lepiej zjadaj swoje brokuły.
No!
Mam pomysł. Ojej. Jedzenie wielu małych brokułów jest o wiele łatwiejsze niż jedzenie jednego dużego. Głowa mnie boli, ale plan zadziałał. Ale nawet w takiej postaci są niewiarygodnie obrzydliwe. Zak, wiem, co ci pomoże. Trochę jabłkowej fanty. Otwórz usta.
Wow, zadziałało! Dzięki, Jess!
Bingo!
Proszę. Stop! Wzięłam tylko troszkę. Gdzie jest reszta fanty? Emma, jak ci nie wstyd? Koniec ze słomkami. Czyżby? No to masz. Daj mi spokój, teraz jestem cała mokra. To było przezabawne. Patrzcie na nasze szyje. Są zielone. Witamy, nowy kolor. O, niebieski! To mój ulubiony kolor. Zobaczcie, ile pysznych gum dostaliśmy. Chcę zacząć jako pierwsza. I jak najszybciej przekonać się, jaka jest smaczna. O tak, to niesamowite. A teraz czas na największego balona. E, może wystarczy, jest za duży. Emma, dokąd lecisz? Chyba przesadziła z wielkością balonu. Trzeba ratować przyjaciółkę. Wiem, co robić. Mam linkę. Zaraz ściągniemy Emmę z powrotem. No dalej! Co to było? Dzięki, bez was nadal wisiałabym tam na górze. Czas na otwarcie mojej gumy. Sprawdźmy. Wow, co za niespodzianka! To nie jest guma, to gigantyczny żelkowy miś. Zobaczcie, jaki jest fajny.
Oh.
Yy, Zak, może pomogę ci go ugryźć? No dalej! Udało się! To najsmaczniejsze ucho, jakie kiedykolwiek jadłem. Zak, resztę twojego misia zjada Jess. Co? Jess, nie wstyd ci? Przez ciebie nie mam już nic do jedzenia. Złodziejka! Jak mogłaś? Przestań się złościć. Lepiej spójrz tylko, co ja dostałam. To cała góra popcornu. Popcorn? Ja też go uwielbiam. Zak, odsuń się od mojego popcornu. I zabieraj tę słomkę. Zaraz sama w ciebie dmuchnę. Ostrzegałam. A, lepiej ze mną nie zadzierać. To bolało. I w ogóle to niesprawiedliwe. Skąd macie takie fajne koszulki? O, mam taką samą, ale ekstra. Ile truskawek! Rewelacja! Emma, masz więcej szczęścia niż ja, to tabasco. Wow, jaki ogromny chupa chups.
Biedna Suzy, nie masz dzisiaj farta. Zaczynaj. Ta butelka jest taka duża. Mój język płonie. Czy ja naprawdę muszę to przełknąć? Robi się gorąco. Suzy, nie wyglądasz zbyt dobrze. Musimy zmierzyć ci temperaturę. Ojej, na termometrze skoczyła skala.
Oh my god.
Zabiorę go, on parzy! Trzeba się go pozbyć. Muszę wyrzucić z siebie trochę pary. To nie para, to dym. Nieważne, ważne, że czuję się lepiej. Koniec z tabasco. W końcu moja kolej.
Wow.
Jakie to słodkie. Chcę więcej i więcej. A jeśli włożę do buzi całego lizaka? Nie rób tego, Lucy! Chyba się udało. Super, połknęłam. Teraz ty, Emma. Chętnie. Mam pomysł, najwyższy czas, żeby go wcielić w życie. Zrobię truskawkowe smoothie. Wszystkie owoce są już w blenderze, teraz muszę je tylko zmielić. To działa! Jeszcze trochę.
Yummy.
Myślę, że wystarczy. Potrzebuję słomki. Wspaniale. Właściwie to piję truskawki. Czas przerwać tę sielankę. Urządzę jej eksplozję smaków. Co się dzieje? Wyłącz to! Jestem cała mokra i brudna. Lucy, to kiepski żart. Muszę się natychmiast wytrzeć. Uff, chyba wystarczy. Ojej, twoje czoło zrobiło się czerwone.
What?
Co? Twoje też. Masz rację. I czoło Suzy. To niesamowite, wygląda naprawdę zabawnie. Gdzie nasze jedzenie? Jestem bardzo głodny. O, tu jest. Mam pomarańcze. Super, miałeś szczęście. Szkoda, że ja dostałam marchewkę. A u mnie makaroniki, czyli coś naprawdę fajnego. Mam pomysł. Zrobię z nich jeden wielki makaronik. Wow, nie sądziłem, że to możliwe. Taki makaronik podoba mi się o wiele bardziej. Pyszności. Ale trochę niewygodnie go jeść. Trzeba go podzielić na mniejsze kawałki. Właśnie tak. Ona mnie przeraża. Tak jest o wiele lepiej. Zachowuje się jak jakaś dzikuska. I po wszystkim skończyłam. Teraz ja? Dobra. Zacznę od tej marchewki.
Ma przyjemny, chrupiący posmak. Ogólnie jest całkiem spoko. Emma, chrupiesz jak królik. Ojej, wygląda na to, że jesteś prawdziwym królikiem. Chcę więcej marchewki. Chyba mam halucynację. Emma, czy to naprawdę ty?
Mm.
Oczywiście, że ja, głupie pytanie. Hmm. Dobra, teraz moja kolej. Spójrzcie, co potrafię. Moja głowa! To boli! Mnie też! Zak, możesz być bardziej ostrożny? Sorry, coś poszło nie tak. Zostały mi jeszcze dwie pomarańcze, więc zrobię z nich sok. Ma bardzo intensywny smak.
Aha.
No to wypij wszystko naraz, a my ci pomożemy. Co wy robicie? Przestańcie! Myślałyśmy, że ci się spodoba. To było zabawne. Zabawne jest to, że twoja buzia zrobiła się pomarańczowa. Masz rację. To nawet bardzo zabawne. Czekaj, chyba to samo mi się przytrafiło. Wszystko jest takie żółte, ale super. O, i jedzenie też. To cytryny, cała góra cytryn. A ja mam chrupiącego kurczaka. U mnie banany, no nieźle, ale mogłoby być coś lepszego. Nie narzekaj, Zak, największego pecha ma Andy. Smacznego! Nie rozumiem, co jest takie zabawne. Ta góra cytryn przyprawia mnie o ból głowy. Wyobrażam sobie, jakie są kwaśne. Fuj, jak dużo soku. Aż mi się niedobrze robi, jak na to patrzę. Nie masz pojęcia, jakie to straszne, ale poradzę sobie. Muszę zjeść jeszcze trochę cytryn. Dobra, ostatni kęs. Aż mnie wykrzywiło. Ale udało mi się. Andy, trzymaj się, musisz dojść do siebie. O, myślę, że nic mi nie jest. No to teraz ja, patrzcie. Zak, średnio wychodzą ci te żarty. Ty nic nie rozumiesz, to był uśmiech. Dobra, a teraz złowię tego banana. Mam go! Wow, no to było super, brawo! W końcu udało mi się was zaskoczyć. Teraz możemy spokojnie jeść banany. Mmm, to jest pyszne. Cieszę się, że to ja je mam. Ech, teraz i ja zjadłabym takiego banana. Sorry, Emma, ale wszystkie są moje. W dodatku niewiele ich zostało.
Wow.
To był ostatni kęs.
Teraz moja kolej. Odsuńcie się od mojego kurczaka. W przeciwnym razie zaatakuję was musztardą. Nie rób tego, Emma, już nie będę. Przepraszam, Andy, za późno. To teraz ty, Zak. Proszę, nie! Dostaliście to, na co zasłużyliście. Na razie idę zjeść moje nóżki w spokoju. A! Andy, ale mamy farta! Kurczaki spadły na nas jak manna z nieba. Raczej jak drobiowe nóżki. Dodam musztardy i smacznego. Masz rację, to świetny pomysł. Jestem! A gdzie mój kurczak? Zostawcie, nie jedzcie tego! Mmm, to jest pyszne. Dobrze, że zdążyłam złapać przynajmniej kawałek. Emma, twoja buzia zrobiła się żółta. To prawda, tak jak i wasze. Masz rację, jak to możliwe? Nie wiem, ale to niesamowite. Słuchajcie, to nam nawet pasuje. Żądam czegoś do jedzenia. O, pojawiło się. No, ja dostałam coś nie do końca jadalnego, ale nie jest źle. Żałuję, że o cokolwiek prosiłem. Tak, Zak, masz rację, wcale mi się to nie podoba. Auć, to jest ostre. Nie mam pojęcia, jak zjeść kaktusa. Użyję bomby. Prawie zapomniałam o pokrywce. Zaraz wybuchnie, zakrywajcie uszy. Chyba po wszystkim. Zobaczmy, co my tu mamy. Dużo popiołu, ale nie ma igieł. Można próbować. Fuj, to gorzkie, nie chcę tego. Emmie chyba nie posmakowało. Przestań się śmiać, lepiej zjedz swoje brokuły. Dam radę. Moja głowa. Muszę się wziąć w garść. Paskudne, ale do zniesienia. Można jeść. Ojej, robi mi się niedobrze. Zak, potrzebujesz lekarstwa. Wiem, co ci pomoże. Potrzebna będzie moja zielona fanta. Otwórz buzię. Wyleczę cię. Dobra, wydaje mi się, że czuję się lepiej. Jesteś pewien? Tak, uratowałaś mnie. Wiedziałam, że ten plan zadziała. A gdzie się podziała moja fanta? Jakie to orzeźwiające. Nie spodziewałam się tego po tobie, Emma. A co powiesz na to? Powiem, uważaj! A, dlaczego to robisz? Emma, ale masz fajne pomysły. Wygląda na to, że Jess nie doceniła mojego żartu. Spójrzcie lepiej na swoje szyje, są zielone i moja też, wspaniale!
Obiecaliśmy kolorowe potrawy, różnorodne smaki i świetną atmosferę. Wszystkie obietnice zostały spełnione. Mamy nadzieję, że w odpowiedzi postawisz lajka i zasubskrybujesz nasz kanał. Czekamy z niecierpliwością. Pa!